Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to jest gra Smite. E, dzisiaj planuję sobie zagrać Conquesta e, Thanatosem, który to jest e, w tym tygodniu i w, chyba nie wiem jeszcze przez jak długo darmowy, także tutaj e, na pewno będę sobie, ja już tutaj Conquesta jednego sobie rozegrałem, ale rozegram sobie drugiego, co nie? E, Okej, e, myślę, że to było na tyle i widzimy się już w grze, także ja sobie tutaj szukam, a my widzimy się już podczas rozgrywki. Dobra, ja już jestem w grze, gramy sobie Thanatosem, ja tutaj już rozdałem w trzeciego skilla i pozwoliłem sobie kupić drugą część butów oraz kilka potek. Nie wiem za bardzo, na którą linię mam iść, bo tam nie wczytywałem się jakoś bardzo mocno w czat. Emekelek zagramy. Okej, ktoś tutaj chyba z moich widzów pyta mnie o grę. Ja oczywiście nie mam nic przeciwko. E, oczywiście, ja bardzo chętnie zawsze gram z widzami. Zresztą ci widzowie, którzy już e, mieli okazję ze mną zagrać, to doskonale wiedzą, że nigdy praktycznie, jeżeli mam czas, to im nie odmawiam. E, miałem nawet e, taką jedną, taki jeden wieczór, kiedy to chyba z pięcioro czy z siedmioro naraz e, widzów do mnie napisało, <laughs> żebyśmy nie zagrali. No ciężko było mi wtedy cokolwiek, e, że tak powiem, ustalić, z kim grać i tak dalej, no bo jednak e, to już jest e, trochę za dużo. Chyba że jakiegoś customa byśmy sobie zrobili i byśmy mogli sobie zagrać wtedy e, po prostu pięciu na pięciu, jakby było nas dziesięć osób. Kurczę, czy my damy radę pokonać tutaj to coś? Kurde, aż mi przylagowało trochę. Okej, okej, okej. Nie ma co tutaj się aż tak um, rzucać. Ale było, było krucho. Um, także tak, tutaj widzę z tego, tutaj z tego co widziałem już dostałem informację, że y, osoba chętna do grania poczeka na mnie. Także bardzo fajnie.
Czy jak mnie ciacha tym nożem. Wow, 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 czemu? Wow. Okej, zginąłem i to jeszcze <laughs> jako first blood. Ale na szczęście tam jeszcze się udało zabić. Ja tutaj muszę się jeszcze uzbroić w jakieś potki. I na razie nie będę wydawał pieniędzy bezsensownie. Ponieważ tutaj Thanatosem planuję złożyć troszeczkę drogie rzeczy, także przyda mi się dużo pieniędzy, a co za tym idzie, przydałoby się też również troszeczkę pozabijać. Napisałby mi, że no problem, ale nie mam pojęcia... Nie mam pojęcia, jak to się wciskiwało na tym wciskiwało. Boże, ja już normalnie... Patrzcie, kurczę, nie zabiję jej. Strasznie mam dzisiaj jakiś niefart do tego Thanatosa. No ale niestety. Dam sobie w tą rzucaną kosę, bo ona mi tu życie przywraca. Hmm. Okej. Coś mi tu cały czas ten mój pasyw się odzywa. Ja niestety jeszcze jestem ślepa gienia. Jeżeli chodzi o... Fajnie mnie leczy tutaj ta Change. Ona jest bardzo dobrym supportem. Dobrze, że wybrałem sobie ją na linii. Że wybrałem, w sumie dołączyłem do niej, bez jej tutaj żadnej zgody ani inicjatywy tym bardziej. Okej, udało się ją zabić. Dosyć łatwo mi to poszło. Rozdam sobie w tego drugiego skilla, on jest całkiem tutaj przyzwoity. Hmm. Zaraz ja tutaj staram, postaram się pocelować ją tą moją kosą. Właśnie, twoja ultimate is ready, a mine not, so... Trzeba będzie poczekać chwilę. Okej, nie wiem, czy będzie to K S. Mam nadzieję, że nie. Wraca do bazy, okej. Okay. Sorry. Przeproszę za tego K S-a, no bo to jednak był jej kill, zużyła swoje ulti. Przy okazji może wróci do mnie na linię i tutaj będzie nam się dalej tak wspólnie fajnie grało. O kurczę. Wow.
E, bardzo tutaj wysokie obrażenia zadała mi te. Okej, będziemy sobie... Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, udało się. Tym razem e, tutaj moja koleżanka z linii, mm, koleżanka bądź kolega, nie wiem kto gra tą Change, e, z Makila, także podzieliliśmy się tutaj powiedzmy mniej więcej porówno. Fajnie to wyszło. I tutaj też warto na początku tym Thanatosem, już kilka gier nim zagrałem, niedużo i może nie jakichś mega udanych, ale udało mi się z nim zapoznać jako tako, jeżeli chodzi o Boga, z jego skillami i tak dalej, możliwościami jakie posiada. Także zauważyłem, że warto jest nim tutaj na samym początku już podejmować wszelkie ataki, albowiem on już na samym początku ma bardzo potężne uderzenia, szczególnie to uderzenie tą kosą, także warto tutaj e, się nie wycofywać, tylko atakować, ponieważ ma on również co trzecie uderzenie, ten taki obrót to jest heal u niego, z tego co pamiętam, także tutaj też nie musimy się za bardzo obawiać o jakieś tam... O, no, gdzieś ucieka, chyba tam na środek pomóc. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wyczuwam kogoś na małym życiu, tak, tam jest, na samym końcu mapy praktycznie. I oczywiście trzeba poinformować. Okej, zobaczymy, co wyjdzie z tego ataku, który ja sobie tutaj przeprowadzę. Ponieważ ta Change ma tylko czwarty level. Wow, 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 wow. O kurczę. Zwróćcie uwagę, co tu się dzieje. Ja tutaj spróbuję sobie przywrócić trochę tego życia. Wow. O Jezu, szczela. Nie. Kiepsko. Strzeliła we mnie niespodziewaną strzałą Nif, o ile się nie mylę. Jest tu ktoś taki u nich? Jest. Ona zużyła na mnie ulti. Niestety. Ja tutaj będę, tak jak mówiłem, składał trochę drogie rzeczy, także przyda mi się kasa. Um, może to nie będzie zbyt dobre na samym początku, ale ja się pokuszę o tego rage'a.
Hmm. Jest bardzo fajny item dla Thanatosa. Z tego, co tutaj nim grałem. Widzicie, to jest właśnie fajne. Takie przepraszanie się i wzajemne wsparcie w drużynie. Hmm. Czy ja tutaj mam jakiś
Your left tower is under attack.
ambush here, behind? Prawdopodobnie jakbym poszukał, to pewnie bym znalazł jakiś no problem, czy coś w tym stylu.
Enemy missing.
Strasznie duże obrażenia tutaj robi mi e, ta Atena. Nie spodziewałem się po niej takich wielkich obrażeń.
An enemy has been slain.
Wow, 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 wow. Coś tutaj, kurczę, co to miało być? Jakieś czary mary. Chciała mnie tutaj zabić.
A beautiful flourish. Get served. Slice. A beautiful dance.
Okej, udało się. Świetnie nam to wyszło razem. Bardzo fajnie tutaj, bez słów praktycznie z tą e, change moją się porozumiewamy. Oj, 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 oj.
Has been slain.
Może nawet uda nam się zniszczyć tą wieżę? Myślę, że na pewno. Okej, czy mi się uda kupić kolejną część? Jeszcze nie, brakuje mi e, trochę golda. Tam już biegnie ta Atena. To ja użyję swoich potek, e, które wiecznie posiadam w swoim ekwipunku. I chyba możemy wybrać się pomóc na jakąś inną linię.
I'm the greatest.
Tak kurczę, troszeczkę krążymy bezsensownie, ale to nic. Tutaj sobie najwyżej troszeczkę podpuszujemy.
I'm the greatest.
Okej, lecimy sobie na tamtą linię. Patrzcie, kogoś tu znalazłem. Ale nie będę go atakował, ponieważ mm, zginąłbym. Bo Ao Kuang na tych niskich levelach również jest bardzo niebezpieczny. Szczególnie na dziewiątym levelu, kiedy to już ma swoje ulti na drugim poziomie.
An ally has been slain.
Mm. Okej. No właśnie, tutaj ta nasza lewa linia.
Ally has been slain.
Troszeczkę ją zaniedbaliśmy przez to.
Enemy has been slain.
Takie łażenie po lesie i zwiedzanie innych linii.
Has been slain.
Chyba nam zniszczą wieżę, tak mi się przynajmniej wydaje.
Has been slain.
Tak, chyba na... Oczywiście ja nie trafiłem, bo jestem ślepagienia.
Tak jak już to wcześniej mówiłem. Leci Freya i ktoś się tu do mnie teleportuje.
Your left tower is under attack.
Znowu nie pocelowałem. Kurczę, co ja mam tutaj z tym?
Your team has destroyed a right enemy tower. You have slain an enemy.
Okej, wszyscy tutaj nagle się zbiegli do pomocy. Fajnie z ich strony, ale z drugiej strony chyba aż tak nie potrzebowaliśmy tutaj. Okej, wykończyłem ją na swoim ulti. Udało się jakimś cudem tam do niej dofrunąć. Ponadto, jeżeli bym nie doleciał z kolei, to byłbym bardzo łatwym kąskiem. Ale jednak się udało. Jak tam wynik? sześć na dwa, nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej zdecydowanie. Ja tutaj spróbuję.
Your middle tower is under attack. An enemy has been slain.
Okej, udało nam się tutaj... Wow, czemu ja umarłem? Hmm. Wiecie?
You have been slain.
Co mnie zabiło?
Your right tower is under attack.
Ach, te tornada. Widzicie, one aż dziewięćset mi tutaj życia zabrały. Także to już jest bardzo dużo. Mm, Okej, myślę, że teraz poprawił się na pewno mój Critical Strike, Attack Speed i Physical Power. E, teraz jakaś akcja nas omija, ale to nic. Teraz ja na pewno będę chciał sobie złożyć tego Deathbringera. Mm, zacznę od takich drogich itemków. Tutaj mam dosyć niezły wynik. To te pieniążki, powiedzmy, że tam coś dosyć nieźle na razie się nabijają, także jestem zadowolony. Także będę wysoko mierzył, jeżeli chodzi o itemy. Bo tutaj sześć na trzy to nie jest taki zły wynik. Um, zobaczymy, jak będzie dalej oczywiście, bo z tego sześć na trzy może się zrobić sześć na piętnaście. Dlatego będziemy...
An ally has been slain.
Co może bym tutaj spróbował? Nie, nie dolecę tam. Na szczęście to ulti też ma dosyć niski cooldown.
An ally has been slain.
Także nie, nie muszę tutaj się obawiać, ani go tak oszczędzać.
Stay here.
Jeżeli widzę jakąś okazję, zwróćcie uwagę, że ja tutaj już całkiem nieźle się leczę. Nawet na tych minionach. Szczególnie ten trzeci obrót daje mi spore, sporego heala ze względu na tą obszarowość. Mam nadzieję, że mnie tutaj nikt nie zgankuje.
Wait.
Your right tower is under attack.
Mm, mm, mm.
Your right tower has been destroyed.
Oczywiście nie trafiłem, jak zwykle.
An enemy has been slain.
Kogoś wyczuwam. Fajny jest ten mój pasyw, który wyczuwa e, bogów na niskim życiu, szczególnie na drugim końcu mapy. Fajne to jest bardzo. E,
You cannot escape.
Okej, teraz e, pocelowałem. Tutaj coś bardzo głośno bije. Ja spróbuję odciąć drogę tutaj, tej Atenie. Okej, udało się. Mam nadzieję, że się na mnie nie pogniewają, że dołączyłem tak późno.
I am coming for you.
Patrzcie, jak się przed tą moją kosą wybroniła. Nie mam zielonego pojęcia, jak jej się to udało. Podejrzewam, że ten skok jej to zapewnił. No ale e, niestety nie wszystko musi być po, naszych, po naszej myśli. Jak widzicie, e, ten Thanatos jest bardzo fajny, bardzo e, mi się dobrze nim gra. E, muszę przyznać, że dużo łatwiej się nim też gra niż tym e, Fenrirem. Ale Fenrir z kolei, jak się już nim nauczy dobrze grać, to ja naprawdę widziałem, jak ludzie nim potrafią ładnie kosić.
Ally has been slain.
Okej, tutaj widzę Ao Kuanga. Znowu spróbuję odciąć mu drogę. Hmm. Oj, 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 ale się wpakowałem. Dwóch na jednego mnie tu zaskoczyli, jakieś spowalniacze stuny. Niestety nie udało mi się tutaj z tej akcji wybrnąć e, szczęśliwie. Ale dla mnie to jest tylko kolejna okazja do tego, aby podkupić nieco um, itemków. I teraz tak, trzeba popatrzeć, jakich my tu mamy przeciwników. I przeciwników mamy takich, że warto będzie tutaj w Purification Beads zainwestować, ze względu na to, że można się z tego nieźle uchronić. Kurczę, ten Tyr tutaj ładnie widzę daje. Też bardzo fajny bóg.
Mm, Okej, ja już powoli tak, powinienem tu wracać do gry. Mm, mm, mm. Mam nadzieję, że ten widz, który do mnie pisał na samym początku, doczeka do końca tej gry, albowiem jest to pięć na pięć Conquest. Dlatego też podejrzewam, że może ta gra potrwać nieco dłużej niż normalna arena czy Assault. No ale, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Najwyżej przełożymy naszą wspólną grę na inny raz. Tam znowu mi kogoś wykrywa. Ja tutaj spróbuję w tym czasie trochę podpuszować. Widzicie tutaj ten Deathbringer nawet na pierwszym levelu już mi zapewnia criticale na trzecim poziomie. Yy, czy tutaj... Kurde, jestem jakiś ślepy. Patrzcie, jak fajnie unika tutaj wszystkiego. Okej, podrywam się na moim ulti. I zeruję. Walczyłem z nią od samego początku, także nie powinno to być traktowane jako K S, tylko po prostu jako team kill. Mam przynajmniej taką nadzieję. Aaaa, kurczę! Nie w tą stronę uciekałem. E, niestety. Okej, czterdzieści sekund to trochę długo. E, dodatkowo nie mogę sobie tutaj pozwolić na tego Deathbringera, dlatego ja sobie te Purification Beads dokończę. No i czekam cierpliwie na wskrzeszenie. Dobra, jestem już, że tak powiem, żywy. Powróciłem do świata żywych dosłownie sekundę temu. Także zobaczymy. Tutaj moja drużyna ma dosyć sporą przewagę. Także jestem w miarę zadowolony tutaj. Także myślę, że, że zapowiada się zwycięstwo, ale sami wiecie, że tutaj nie ma co oceniać gry po tam dosłownie dwudziestu minutach, szczególnie Conquest. O, kogoś mamy na małym życiu, ale za daleko jak dla mnie. Kurczę, ja to jednak muszę popracować nad tą swoją techniką rzutu.
Okej, myślę, że uporamy się z tą wieżą bez problemu.
Your team has destroyed a middle enemy tower.
I chyba lecimy sobie tutaj. Mianowicie tu chyba się zapowiada jakaś ciekawa akcja.
I cut you down.
Okej, już też mniej więcej e, nauczyłem się obsługiwać to ulti. Wcześniej używałem go naprawdę w bardzo marny sposób.
A beautiful
Dlaczego my się właściwie mamy tu cofać, skoro możemy atakować? Dokładnie.
Glorious.
Hell awaits you.
Try to look away.
Okej, jakoś tam dobrnęliśmy do końca tym atakiem. Dobra. Niszczymy sobie tą wieżę. Jest to ostatnia z wież.
Your team has destroyed
Kurczę, ja chciałem przedobrzyć. Rzucić tak troszeczkę przed niego. Myślałem, że nabiegnie na tą kosę, jednak się nie udało, żeby tak się stało. Nie, jednak, jednak ja muszę bardzo popracować nad rzutem. To to na pewno.
Defend right lane. Your right tower is under attack.
Kurczę, tam się coś dzieje.
An ally has been slain.
Ja tu chyba przesadziłem. <laughs> To była taka akcja w sumie wariacka. I tak trzeba było wrócić do bazy, trochę się tu podkupić. Ale mogłem sobie to podarować, rzecz jasna, ale po co? Przecież w końcu gramy dla zabawy, tak? E, dobra, ja czekam cierpliwie trzydzieści sekund. Mam nadzieję, że tutaj zbyt wiele nas nie ominie w tym czasie. Okej, ja już jestem w grze. Nie wiem, czy kamera jest aby dobrze ustawiona. Mam nadzieję, że dobrze. Jeżeli nie, to później będziemy się tym zastanawiać.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
An enemy has left the game. An enemy has been slain.
Nie pocelował we mnie ulti. I niestety, jak grałem Ao Kuangiem, to zauważyłem, że jeżeli on zmisuje swoje ulti, to tak naprawdę później już nie ma zbyt wiele do powiedzenia, bo ulti to jest jego najsilniejszy atak, który zadaje w późniejszej grze ponad tysiąc obrażeń, także tutaj, o, zwróćcie uwagę, wygraliśmy poprzez poddanie się przeciwnika.
Good game.
O,
I'm the greatest.
zgadzam się.
I'm the greatest.
E, o, jeszcze ktoś. E, Okej, jestem zadowolony z tej gry, bardzo mi się podobało, bardzo mile mi się gra tym Thanatosem, jest naprawdę świetny. Mam nadzieję, że wam również się podoba. E, nie omieszkam nim zagrać pozostałych gier. Także okej. Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Ym, Także wielkie dzięki za uwagę. Liczę na waszą ocenę i komentarze oraz y, polecam subskrypcję mojego kanału jak zwykle, ze względu na informację przychodzącą na maila, y, że dodałem nowy film chociażby, także bardzo fajna rzecz. No i zapraszam na mojego fanpage'a. Okej, w tym odcinku to było na tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, pa pa.